Proszę Państwa, od niedawna postanowiliśmy udostępnić dla Państwa inną część zoo. Zoo od kuchni, czyli takie zoo, jakiego nie każdy może doświadczyć. Będzie ciekawie, będzie czasami smacznie, czasami inspirująco, a czasami może i przerażająco. Budynek Afrykarium to nie tylko to, co Państwo widzą. To bardzo wiele pomieszczeń, które mieszczą się poza ekspozycją, służą do przygotowywania karmy, do obróbki wody. Pod tym budynkiem jest fabryka wody. Tu przepływa na godzinę 14 milionów litrów wody przez filtrację.
Znajdujemy się aktualnie nad kanałem mozambickim, naszym największym wewnętrznym morskim zbiorniku wodnym, w którym Państwo będziecie mogli oglądać zarówno płaszczki, ale i rekiny. Takie rekiny, które pływają tuż przy samym dnie, ale i też szybkie żarłacze. I podczas karmienia, w którym będziecie Państwo mogli wziąć udział, będziecie oglądali, jak szybko pobierają jedzenie takie żarłacze, ale również będziecie mogli oglądać oraz nawet karmić naszego żółwia Stefana. Jest to żółw zielony, który je pokarm roślinny, więc będziecie mogli Państwo wrzucać sałatę bezpośrednio takiemu naszemu żółwiowi. Zarówno żółw, jak i jeszcze mamy tutaj orlenie cętkowane, które podpływają nam na platformę i my za pomocą chwytaka karmimy je indywidualnie, ze względu na to, że my jesteśmy w stanie je rozpoznać dzięki kropkom na grzbiecie. Przyjdziecie Państwo, chętnie pokażę i nauczę, jak rozpoznawać takie płaszczki.
To już od dziś można korzystać z tej atrakcji. Zapisywać się można na naszej stronie internetowej i w takiej małej grupce, bo nie możemy wprowadzać więcej ludzi, można przeżyć naprawdę fajną przygodę w zoo. Zapraszamy.